Oj, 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 poczekajcie, ktoś dzwoni. Kurwa mać.
2, 1, 0, start. Siemaneczko ludziska, z tej strony Adi oraz
NineCATS, nagrywamy Neverwinter. No i zaczynamy, co nie?
Neverwinter.
Wieża plagi.
Tak zawsze na początku na chwileczkę się zawiesisz, jak mówię Adi i... A to taka chwila ciszy.
To jest taka cecha, wiesz, Forresta Gumpa, niskie IQ.
<laughs> Albo wręcz wysokie, tyle facet neuronów wtedy atakuje mózg.
<laughs> Tyle wiesz. Ty na pewno masz tutaj, bo ja zupełnie gdzieś indziej mi ścieżka pokazuje.
Wieża plagi, idź ze mną, idź ze mną, okej.
<laughs> I ścieżka zupełnie gdzieś indziej pokazywała, ty.
Follow me. Nie, mi tutaj przeniosłem się na wieżę plagi, wiesz? No przenosimy się, kochani.
No dobrze, no dobrze.
Kurczę, ależ mam bałagan w pokoju. Pełno butelek od mineralnej wodzie na ziemi i pełno puszek od piwa.
No to daj spokój, ja też. Mam taki burdel, że jakbym zrobił z tego filmu, to filmik to normalnie mógłbym kurwa zrobić nie unboxing pokoju czy coś, tylko kurwa sprzątanie pokoju, jest taki filmik sprzątanie.
Haha. Gdzieś ruszamy. No dokładnie, to by był dobry odcinek. Sprzątanie pokoju. Co tam robisz przy tym ognisku tak długo? Jak już idziemy wszyscy.
Kurwa, ja mam filmik jakiś, dobra. Okej, idziemy.
<laughs> Ja mam filmik. A tu już wiesz, my już tu walczymy z orkami.
No nie, ja miałem film, dobra, o. Ale beczny pianka. Już walka jest?
Hum. Hum, pewnie, walka na całego.
O, jest duży przeciwnik.
Z jakimś gumbasem. Czym tu się atakowało? Chrum, tupnąłem nogą.
Srumu, kurwa, do góry go, jeb. O kurde, dostałem od niego jakoś niechcący.
Wow! A nie, pomyliłem się, okej, jest dobrze, sorry. Tarczą go, pach.
O, tu będą twardziele.
Pach, pach, pach. Ciach mu, chrum, tupnięcie.
Czuję moc dzisiaj.
Poczekaj, bo ja tutaj tabem coś mogę zaznaczyć. Zaraz się wycofam i tylko powiem, o co chodzi.
Dobra, tego zabiliśmy. Tu jeszcze jeden. Wszyscy już poszli? Nie, jeszcze jeden jest.
Wciąż musisz wyznaczyć cel. No, wyznaczam cel. A, zabiliśmy ich wszystkich.
Aha, bo ty te cele wyznaczasz, tak? Poczekaj, pozbierajmy sobie fanty tutaj. Bo tu wypadła kasiura.
Poczekaj, bym się do tego ogniska poszedł. Kurwa, wpadłem do ognia, płonę.
Gdzie ty jesteś? Do tyłu poszłeś?
No tutaj... Tak, idę do tyłu się ogrzać w płomieniach ognia.
Ja też idę, też troszeczkę sobie. Tylko żebyśmy nie wrócili, żeby znowu to samo nie było, wiesz, o co chodzi.
Aha, mam nadzieję, że nie, bo ja już jestem przy ognisku.
<laughs> Żebyśmy tak w kółko nie chodzili.
Myślałem, że sprytnie sam się wycofam.
Dobra.
Dobra, mogę iść do boju.
Też idę. Zaraz zobaczymy, czy z tej samej walki nie stoczymy.
Nie, chyba nie.
Oni się respawnują, wiesz, za chwilę na pewno, co nie? Bo to tak działa.
Dobra, ale tam nasza ekipa gdzieś biegła. Trzeba za nimi biec, żeby ich nie wybili.
Dobra, jest tam walka z przodu, tu jest nasz, czekaj. Ale to są, że tak powiem, komputerowo sterowane <laughs> postacie.
Tak, to są komputerki.
Że
Już z nami chcą gadać. Poczekaj, jak się z nimi gadało. Powodzenia, sierżancie.
Super.
A my idziemy dalej.
Ukończono grać, idziemy dalej. Już nas zostawili, tak?
Do zamczyska. Chodź, wchodzimy do zamczyska.
Jest, tam jestem, no.
Ukończono. No dobra, wchodzimy. Aha.
Masz niezakończone postępy na tej mapie? Co to tam było?
Nie wiem, ja nie mam tego. To jest... Ale wchodzisz?
Nie wiem, o co chodziło. No niby wchodzę, ale chciałem wrócić i ukończyć postępy.
No ja często nie wiem, o co tu... <laughs> Ja często nie wiem, o co tu chodzi, szczerze mówiąc.
Ale...
Szczególnie jak przychodzi do wybierania misji czy czegoś w tym stylu, co nie?
Takie... Poczekaj, bo to jakiś... A tu jest sklep, dobra, to nie.
I found Dorothea. She's alive, but trapped.
Możesz wchodzić.
Rhazzad is on his way here, and I can't open these gates. Circle around the other way. There are secret doors I used to get here.
No kurczę, i co teraz?
Find them.
Gadamy z nim przez kraty, wiesz?
Ale on w drugą stronę pokazał, widzisz, żeby iść.
Reach us, and we'll leave Rhazzad no way to escape.
Powiedział, nie tutaj, debile, biegnijcie w drugą stronę.
Wracajcie do miasta. Nic dzisiaj nie zrobicie. A przeciwnik, uważaj.
Tu jest jakiś boroczek. O Jezu, ale biedactwo.
Dobra, słabiutki, dobry, słabiutki.
Tylko szkoda, że wpadłem do ognia.
Skrzyneczka, skrzyneczka. Już tam idę do ciebie. O.
Mucisz ich?
Tak, mucę ich, tylko się niechcący przewróciłem.
Muć ich. Jak zauważyliście.
Ale słabi są dosyć tutaj, co nie?
Tak, jak zauważyliście. Nie padła ani jeszcze jedna kurwa chyba.
Nie, nie, kulturalne.
Patrz, idziemy tam do góry. Pierwszy raz taka zmiana poziomu bezschodowa.
Promujemy kulturę wysoką. Ty, umarł ten, Mrożek, co nie?
Dokładnie.
Dobrze mówię?
Mówisz?
No, ale co mnie
Ten, co napisał pod lipą?
No, ale co mnie zaskoczyło właśnie, że wiesz, że to w sumie ważne, co nie? Ważna postać.
No.
A wiesz, w wiadomościach gdzieś na Onecie i tych innych portalach to było gdzieś w takich jakichś lokalnych informacjach, wiesz, na Onecie to było najpierw w lokalnych informacjach, no, jako Kraków czy coś takiego.
Aha. Żartujesz. A kto go zna, powiedz? Kto go teraz zna?
No właśnie, wiesz, chodzi mi o to, że to trochę żenujące, prawda, bo to taki był dosyć <laughs> ważny news, a
No. Teraz czyta się, wiesz, co?
no, znak czasów to taki, że takie znaczy, wiesz, jakieś pierdoły są.
Zgoła coś innego. Ej, bo ja zginę przecież.
Już go tłukę.
Kurde.
Spokojnie, spokojnie.
Uuu.
O kurde, jak się teleportował fajnie.
Kurde, on poszedł za mną, patrz jaki cwaniaczek, widziałeś?
Dobra, ale już go zamroziło.
On poczuł krew. To dobrze.
Dobra.
Bo poczuł krew, powiem ci. A, ostatni cios mu zadałem chyba. Za to, że mnie tak rąbał ostro.
O, fiolka.
O pieniążki. Jeb, jakieś 2 szylingi mi dali. Wiem, że to nic nie warte. Co mogę kupić? Okrągłość śmierci.
Ty, zapaliłem się na pół energii, kurwa mi.
Ciul, ja zginąłem w tej śmierci.
Mogę ci coś pomóc?
Ja nie wierzę, chyba tak.
Tak, mogę ci pomóc, dobra.
Wołam o pomoc.
Tylko że ja straciłem też 3/4 energii na tym.
Ale jaja. A ja miałem mało energii, do tego wszedłem, wiesz? Patrz, i znowu mnie to pali.
No i co? Czekaj, tu jest ognisko? Nie, nie ma ogniska nigdzie. No dobra, idziemy.
Trzeba uważać na te rozpadliny, wiesz? Dzięki, że mnie uratowałeś.
To chyba sobie będę musiał, kurde, fiolkę zmarnować.
O, tu można w interakcję wejść.
Nie? Ja to nic nie mogę z tym.
Nie? Ja wszedłem w interakcję.
Szkoda, że tu troszkę energia się, że się ta energia troszkę chociaż nie odnawia. I co my tu mamy zrobić teraz?
No ja nie wiem, jeszcze raz wejdę w tą interakcję. O, mam.
Nasączony mocą i kamień.
Otwórz sekretne drzwi.
Wziąłem jakieś pierdoły. No to będą tu pewnie gdzieś ukryte.
Czekaj, bo tu coś...
Tutaj patrz, Michał.
Tak? Aha, dobra, okej. Właśnie tak miałem zamiar robić.
Obróciliśmy wszystkie posągi. Chciałem powiedzieć, że ja obróciłem, ale ten jest źle obrócony jeszcze. Skąd wiem, że jest źle, bo nie zgasł ten rubin, teraz jest dobrze.
Tak? No i co?
No nie wiem, albo teraz właśnie jest źle. <laughs> Jedno z dwóch.
<laughs> Czekaj, może się muszą zapalić te.
Teraz poczekaj, światło.
No czekaj, obracam je, wiesz, musimy pewnie...
One były zapalone na początku, wiesz? Trzeba w jakąś tą kombinację je ułożyć.
Kombinację.
Wszystkie muszą być pewnie plecami obrócone. Nie.
Nie. Po czym my to poznamy?
Tylko nie wiem, gdzie te drzwi się mogą otworzyć właśnie.
No właśnie, chodzi mi, czy poznamy, co nie? Ale myślę, że kurwa, jakoś to <laughs> znajomi nas to.
Ciul, znowu wlazłem do tego ognia, nie wierzę w to.
A żyjesz czy nie? Żyjesz.
Żyję, żyję. Tu się pewnie coś otworzy, wiesz?
No czekaj.
Obraca je.
No i co się dzieje?
Ja jebie, szybko wejdź na YouTube'a.
No, <laughs> dokładnie. To nas, wiesz, zatrzyma nas ta taka prosta, logiczna układanka. No co oni sobie jaja robią? Może każdą inaczej trzeba ułożyć, poczekaj.
Albo wszystkie twarzami do nas, jak żeby te rubiny się zapaliły.
Patrz, patrz, ten, który się zapalił, dokładnie. Ale to one były chyba tak, co nie? O nie, dobra.
O nie, nie były tak widocznie. Widocznie jeden był inaczej obrócony, wiesz?
Aha, no dobra.
Łatwa układanka w sumie.
No łatwo, ale jednak nas, wiesz, troszeczkę <laughs> zablokowało nas trochę.
Na razie.
Dobra. Jeszcze energii straciłem na tym, kurwa.
No tak na momencik. Właśnie się napiję z wiolki.
Czekaj, bo... Nie, nie to chciałem. Chciałem skrzynkę opierdolić.
To pierdolę, ja wejdę się już tutaj bić.
Dobra, idę. No nie no, pieprzę fiolkę normalnie, no bo co mam robić?
Ja opieprzyłem właśnie fiolkę.
Nie doczekam się, wiesz, jakiegoś...
Oho, uwaga, będzie walka z Master Chiefem zaraz pewnie.
Gdzie on jest? Ukończono.
O, pułapka to jest, patrz.
Stay back! It was a trap!
Oni już są w takich, widzisz,
This isn't a trap.
w takich hologramach.
Mhm.
Oho! Ale będzie napierdalanka.
Tknięty plagą.
Już to widzę, aż się w nos podrapałem.
O, widzisz, zamienił się
Jeb, jeszcze tych rozpadlin pełno w ziemi, to jest najgorsze.
w Hulka Hogana.
Jeb mi.
Czekaj, pierdolnę mu z jedynki, która nic nie robi przeważnie.
Kurwa, nie zdążyłem uciec od tego płomienia.
Dobra, dobrze, że jest jeden, to się go tam zaraz zamrozi. No już jest jeden, już jest z tyłu jakiś mieciul atakuje.
Ta. Tak?
No. Ja muszę sobie poradzić tutaj z tym patałaszkiem, dobra, i jest.
Ja muszę się wycofać na chwilę.
Ale słaby jest w sumie, zobacz, już ma pół energii.
No ale wiesz, ile energii na nim zmarnowałem? Ty stoisz daleko, to nie czujesz tych przeklętych ciosów.
Klątwy.
No, chyba go załatwimy. Syru.
Dobra, wyrywam.
Kurwa, zaś wszedłem wiesz na co. Na te gówniane te pola jakieś.
O, i co się stanie? Chyba padnie.
Jeszcze nie wiem.
Uciekł, chyba pod ziemię się zapadł.
Zapadł się pod ziemię ze wstydu.
Mrożek zjadł pierożek.
No nie wiem. <laughs> Czarny humor. <laughs> O kurde. To było dobre. <laughs>
Dobra, załatwiliśmy jakiegoś godzinę. A ten co?
A nic.
On cię tam chce bić, że tak powiem. Ja go od tylca wykończę. Moimi podstępnymi technikami.
Czekaj, idę tam, po tu jakieś rzeczy leżą. A nie, to nie dla mnie, to rezygnuję.
To no nie wiem, chciwość, nie?
Czekaj, nie idź tam na razie dobrze.
Skąd wiesz, że nie do ciebie?
No, na czerwono jest napisane, że to nie jest dla mojej klasy. Zawsze widać, wiesz?
No bo niezidentyfikowane.
Nie, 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 nie. Nawet jak jest niezidentyfikowane, to wiadomo, że nie jest dla ciebie.
Tak?
Jest napisane, no.
No. To się nie opłaca wtedy walczyć, mówisz?
Co, czekaj, bo tu jest jakaś postać, wiesz? Kurwa mać, wpadłem do tego rowu, ty! Stary, wpadłem do tego rowu, tu jest ścieżka, chodź ze mną.
Gdzie ty? Aha, tam dalej polazłeś. Paf!
No, zobacz, tu jest droga.
Trzeba do góry iść, nie?
Nie, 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 widzisz?
Ale ja mam ścieżkę do góry tutaj.
Ja tak samo mam tu ścieżkę, no nic, no to możemy się rozdzielić. Tu jest ognisko nawet.
O nie, mi teraz coś się pozmieniało, no ja nie wierzę w to.
Cofnij się tam, gdzie ta walka była, gdzie się zapadł pod ziemię ten koleś.
Aha.
I tam jest taka dziura, rozpadlina, ja niechcący z nią wpadłem. Tam, gdzie się ten koleś zapadł, wiesz? Taka postać tam jedna stoi i wpadniesz w tą dziurę. A już z tego nie ma wyjścia i tak to ja już nie wyjdę stąd.
Ciul, ja wpadłem do dziury, a nie pogadałem z tym kolesiem.
O, dobrze, jesteś tutaj. Dobra, ja też jestem, droga jest.
Ja, ale ja nie pogadałem z nim, ty.
Ja też z nim pogadałem, <laughs> bo wpadłem.
Ja jebie, mogłeś powiedzieć, że trzeba z nim pogadać.
Ale nie wiem, czy z nim trzeba. Chyba nie, bo tu jest droga normalna.
Tak, miał taki znak głową, taki znak gadania.
A chuj z nim. Znaczy, kurde, patrz.
Poczekaj.
Pierwsze przekleństwo.
Ja jebie, nie pogadaliśmy.
No już nie wyjdziemy, choć tutaj jest ścieżka, to nieważne. Grunt, że jest ścieżka i są przeciwnicy, o.
Mówisz?
Mhm.
Ale co z zagaduchą? Mógł nam pewnie nam dawał prezenty jakieś.
No, może nie wiem.
Dawał nam na 100% i zawsze dają, jak się zabije bossa.
No właśnie, ale byśmy go nie zabili, on uciekł, zauważ.
To jak dziewczyny często dają, jak są pijane. Taka myśl złota.
Myśl przewodnia.
Ach, się nie będę z nim patyczkował, patrz. Oglądałem wczoraj nowy film z tym, z Laserem Crow i z Marky Markiem. Wiesz, co to jest Marky Mark?
Tak.
No to z nim.
Ale jaki tytuł?
A, mój nie może tego użyć, to ja tego nie chcę, zaniecham. Słucham?
Tytuł?
Zrezygnuj, Shift F3. No Jezus, to jest tam... Nie pamiętam tytułu.
<laughs> Wczoraj oglądane.
Burmistrzem jest Russell Crowe. Ja to tytułu nie zwracam uwagi, bo jak mi pierdolną po polsku tytułem, to wiem, że tylko tytuł za chuja się nie zgadzał z tym, co pisał po angielsku.
A. No, no, no. <laughs>
<laughs> Wiesz, mogli równie to nazwać, nie wiem, Ślepy Kutas po polsku, a i tak to by nie miało, wiesz, tyle to miało wspólnego z oryginalnym tytułem, co właśnie Ślepy Kutas w tłumaczeniu.
Ale oryginalnego też nie pamiętasz.
No nie, no bo tak mnie rozśmieszył ten fałszywy, że wiesz.
<laughs>
No burmistrzem w każdym bądź razie stary jest Russell Crowe, jego żoną jest Katrina Zeta-Jones poniekąd. A Marky Mark, czyli wiesz kto, jak ten aktor się nazywa, na W.
Tak. Mark Wahlberg? Wahlberg? Chyba Wahlberg.
O, właśnie, zawsze to nazwisko mi umknie. Gra tam takiego, wiesz, zawieszonego policjanta, który aktualnie jest detektywem. Bardzo, bardzo fajna produkcja poniekąd.
No, z Markiem Markiem są fajne produkcje przecież zawsze.
Ciu. Chłopie, on ma pieniędzy jak nie wiem. On jest producentem głównie już, ne? Też.
Pewnie.
Aktorem, producentem, facet i głównym amantem, ne?
Piękna kariera.
Zawsze. Marky Mark to wiesz, był przyjaciel naszego Tigera Michalczewskiego.
Tak? Nawet nie wiedziałem. Ale
No, No Mercy, nie znasz takiej piosenki?
kto nie był jego przyjacielem, powiedz mi.
No to też fakt. Masz pieniążki, no.
W czasach świetności.
Masz pieniążki, dupy stawiasz, to masz wielu przyjaciół. A podejrzewam, nasz Tiger był rozrzutny.
O, pewnie tak. Nie wygląda na centusia.
Miał pewnie gest. No właśnie. Trzeba za niedługo nagrać What the Fago KSW24.
Myślałem, że o szpilce.
Fuck. O szpilce.
Który zmasakrował jakiegoś kolejnego.
Zaraz wyciągnę jakąś szpółki.
A tym razem na wyjeździe w Stanach Zjednoczonych. To już jest coś, kurczę.
Uuu.
Drugi raz kolesia już pojechał, to już jest tak jakby, wiesz, jest już pewne, że jest lepszy od niego.
Nieźle, nieźle. Jak drugi raz go pojechał, to tak jakby 3 razy już nie wygrał.
No.
Wiesz, Kornik będzie walczył z Anzorem, to będzie ciekawa mucka. Ja jestem za Kornikiem naszym.
Tak. Ja też.
Biedny do 66 musi zbić.
O, jest to ten sam przeciwnik.
No to, bo on tam wpadł właśnie pod ziemię, uciekając przed nami.
Srum.
A ja tupnę nogą, to mu się zaraz odechce. Wow, i znowu ja dostanę, no. Dobrze, że go zamroziłeś, bo mnie chciał bić.
Czekaj, czekaj.
Może teraz umie tupnąć nogą? O!
Ale go łoimy paczku, tak momentalnie leci.
No.
Słabiutki, żeby znowu nie spierdolił, tylko tyle mu powiem.
Nie, on myślę, że tamto spierdolenie było wliczone w koszta, ne?
Już leży. Cieniutki był jak na ten poziom.
Leżę. Narąbałem się jak zwierzę. Ale teraz zaraz pójdą jego psy gończe pewnie. O! Daje nam coś.
Czuję, że piękne nagrody dostaniemy po tym. Jakaś taka gra wyszła, Payday 2. Grałeś, znaczy pamiętam, że Payday 1 była...
To jest do napady na banki, nie?
No, Payday 1 była fajna nawet.
To już długo, no. Ona jest długo na tym, wiesz, na Steamie. Ja ją chciałem kupywać, teraz widzę, się wzięli za nią wielcy tego świata YouTube'owego.
Ale nic specjalnego tak naprawdę.
No, to taka średnia, ale pomysł tam chyba dosyć ciekawy, bo to właśnie jakieś tam też kooperacja jest, co nie?
A, to są napady na banki, nie?
Mhm.
Ja to dawno chciałem sobie kupić na Steamie, były obniżki, wiesz.
Power over me returning!
Ale jakoś oglądałem gameplay z tego wcześniej.
Czekaj, bo mi cały czas kolesia pokazuje. Nie, wizualnie to nie wygląda jakoś, wiesz.
No wizualnie i tak jakoś to jest...
Jakoś mega super, ale... No kurwa, cały czas będę miał to gotowe i gotowe, no spierdalaj. Cały czas mam coś na kolesiu gotowe.
Ja też, ale ja poszedłem.
Kolejny.
Zrobiłem to 3 razy i poszedłem za ścieżką, wiesz.
No ja też już idę, bo... Mhm.
Nie wiem, czy nie tupnę nogą zaraz na tych małych harełków. <laughs> No, troszeczkę mnie zirytowali. Tu znowu są jakieś te, ja jebie. Do obracania pomniki, ale to będzie łatwe już teraz.
Mhm. Spokojnie lepiej załatwimy.
Zaraz wszystkie fiolki wymarnuję w tej misji. I pewnie nie zarobię tyle pieniędzy, żeby się je odkupić.
Żeby je odkupić, no drogie, nie spodziewałem się właśnie.
No właśnie.
Że takie to drogie.
Obracamy posążki.
Obracaj, czekaj, ja tutaj zobaczę, co tutaj jest. Jakieś wytrychy by się przydały, coś była...
O! Dobrze, obróciłem i zawaliłem, bo jeszcze raz... Nie, dobrze, nie obrócił się jeszcze raz, dobra.
No, obracaj jeszcze, suka.
Jeszcze raz.
No kurwa, mi się zaświecił, dobra.
Jest już. Mój też już jest.
Dobra. Jest ścieżka?
Dobra.
Jest ścieżka?
Dobra, tu jest książka jakaś, sobie ją przeczytam.
Czekaj, bo to jest jakaś księga.
O, mam.
Kurwa, w ciebie akurat trafiłem. Zdobyłeś wiedzę, o, to wiedza to jest coś.
Tak.
Klucz do potęgi.
O, zaraz będę pojechany. Klucz do potęgi.
Tak.
Nieźle. Zawsze o takowym marzyłem.
Jeszcze.
Aj, bym ci głowę ujebczył.
<laughs> Dobra, idziemy dalej, co nie? Długa misja.
Kurczę, za wolno mi się ta energia od tego odnawia.
I tak, że ci się odnawia, bo mi się nie odnawia.
Ale po 4, wiesz.
Mhm, no to i tak dobrze właśnie.
A ognisko 300 odnawia. To sobie to policz, chłopie. A w ognisku musisz stać 3 te fazy odnowienia, nie? A mi po 4 się odnawia.
Mhm. No, wyszliśmy tutaj jakiś komnat. No nic, tutaj tu masz ognisko, zobacz.
Gdzie, where is it? <laughs> Tutaj, wskakujemy do ogniska.
Aha, bo to jest tutaj, gdzie nam nie otworzył, coś w tym stylu, co nie?
Tak, i teraz idziemy tutaj. Teraz idziemy właśnie tu.
Już nam może teraz udowodniliśmy teraz już pod...
Co to za żebracy?
O, tędy nie pójdziemy.
Że jesteśmy warci?
Nie pójdziemy. Czekaj, bo wiesz co, nie wiem, czy tutaj ta ścieżka nie pokazywała wcześniej, chodź tutaj.
Co za psie chuje.
Gdzie ta ścieżka? O, tutaj, do góry, widzisz? Tędy.
Jezus, ale nas ścieżka wydymała.
Mhm. To jest taka ścieżka niewydymka.
Można powiedzieć.
I kurwa, aha, nie, myślałem, że znowu taki zamknięty.
Tu do góry idziemy, Michał. Ale czemu ja znowu mam ten? Odnowiłem całą energię w ognisku, a mam ponad... Malutko mam. No malutko mam.
Może gdzieś wszedłeś.
O, nie no, chyba.
O, przeciwnik. Ukończono.
Mocny jest czy nie? Bo nie wiem, czym mu jebnąć.
Wal mu tam. Bo mu się odnawia ta energia.
Tak?
Mhm.
A nie, no faktycznie troszeczkę, ale nie nadąży raczej.
Nie nadąży?
Nie.
O, ale majtnął mi z podbródkowego. Wow, ale mi przyjebał.
Dzisiaj UFC, tak?
Dzisiaj UFC. Dzisiaj walczy sławetny Alistar. Overem i Mauricio Shogun Rua.
Poczekaj, idę zobaczyć. Tam jest jakieś, tam coś jest.
Rua.
No kurwa, przyciągnął mnie. Dobra. Tu jest Syruma. Tu są jakieś, co to jest? Wiedza tajemna.
Ten.
O! Kazamaty egipskie.
Tak właśnie chciałem to powiedzieć. Co to za rurka, biorę ją.
Nie wiem, czy tu wpadać. Kurwa, nie wiem, czy tu wpadać, bo wiesz, misja.
Nie wpadaj, nie wpadaj na razie. Bo trzeba tam iść, wiesz.
Mhm. Wygląda jakby tam. A tam też jest ścieżka, ty, to jest znaczy, że tam też jest jakaś ścieżka, no.
Co? Tak? To poczekaj, bo tutaj może być jakiś skarb. I co myślisz? Wygra Alistar rowerem?
No nie no, wygra, to jest najlepszy fighter wszechczasów, co nie? O ile mu tylko dopuścili jego, wiesz, specyfiki, które może, wiesz, dzięki którym ma moc, to wygra.
No właśnie. Tak?
No pewnie. Przecież UFC go zmarnowało, mówiłem ci, odkąd tam, wiesz, te wszystkie kontrole i to wszystko zepsuli zawodnika, wiesz.
No. <laughs> No dokładnie.
I ja się właśnie boję, że tak samo mogliby na przykład Mameda zepsuć, dlatego Mamed na przykład nie idzie tam, wiesz.
Broni się przed tym rękami, nogami.
Mhm.
Co tak pedalsko, to mi się nie chce obrócić. A, potrzebny klucz z rogiem matki. No i co ty na to?
Z laską staruchy. Ty, a to mi inny klucz jest potrzebny.
Ja wziąłem jakieś rzeczy, jedno widzisz, obróciłem, ne?
A tu jest jakiś róg obfitości, podniosłem.
O, na ziemi leżą takie rurki, takie pierdoły różne, wiesz.
Kurwa. Czekaj, te chujafony tylko przeszkadzają, kurwa, tutaj. Ej, co to jest zarządzanie gildią? Kurwa. No podnoś rzecz coś. Gdzie te rzeczy na ziemi leżą, jak ja już nic nie widzę na ziemi?
Dobra, ja jeden ustawiłem, no by leżały tam. Drugi też ustawię, widzę, bo ja dwie podniosłem na pewno rzeczy.
No ja jedną chyba, bo jedną polecam.
O, ty jedną. O, widzisz, to nam się udało.
Nawet nie wiem, kiedy podniosłem.
I źle obróciłeś.
Jeszcze źle?
Światełko ci się musi zapalić, głuptasie.
No wiem. Okej, mamy. Teraz się musi już zapalić.
Co tutaj leży? Symbol Tempusa biorę. Kurwa mać, włączyłeś filmik, akurat miałem nie przeklinać. Biorę ten symbol Tempusa z chciwości.
O, potrzeba. Ja też. Kurwa, zwyciężyłeś. Ja to tak potrzebowałem na pewno.
<laughs> Idziemy do góry.
O, tutaj księga jest.
To bierz ją.
Zdobyłeś wiedzę. Fajnie, chciałbym wiedzieć, co ta wiedza daje na przykład, czy coś, co nie? Tak.
Może ją zdobyłeś.
Tyle rzeczy się zbiera, ja nie wiem, do czego to służy w ogóle wszystko.
O, ale zaczynają pocić mi się pachy. Ogrzeję się tym razem dobrze w ognisku.
Ja dzisiaj mam chłodno.
Ogrzej się dobrze, bo potem za późno może być.
No ja mam full energii.
Mam tylko dwie fiolki.
Potężna misja, zobacz, teraz będziemy tutaj.
I will. Nie wiem, czy wejść w ten trójkąt.
No nie, no pokazuję, że musisz coś pewnie F nacisnąć zaraz, tak? F. Aktywacja za 5 sekund. Dobra.
Ale będzie rąbanka ludzie teraz.
Flower Power, tak.
O, chciałbym żyć w tych latach 70. w Ameryce zwłaszcza. Ale...
Yoko Ono. I ten.
No i te sprawy.
Dzieci kwiaty.
Dzieci kwiaty mnie najbardziej interesują.
I sobie tam z Morrisonem na plażach gdzieś Florydy popierdalać.
A. A. Bakać jointy.
Fajnie by było, co nie?
Rąbać młode niewiasty. A wtedy to były chętne.
Tak. No, wtedy choroby weneryczne świeciły triumf swój, święciły.
No a wtedy to się zaczęło, ale wtedy tak może nie chorowali. <laughs> Wtedy wymyślili choroby weneryczne.
<laughs> Dokładnie. O, jakąś kurwa.
O, wal go, no.
Walę go, ale tutaj goni mnie teraz jakiś mały popierdolnik.
Ale nie, nie ty, ja mój.
Muszę zabić tego skurwiela i dopiero jadę z nim. Czekaj, przydałoby się go przymrozić troszeczkę. O, on jest nieczuły, wiesz, na takie podnoszenie.
Dobra. Jednego małego.
Nie mogę. Jak mu daję podnoszenie, on jest na masę rzeczy, wiesz, odporny.
Tak?
Że tak powiem, nie robię mu krzywdy wielkiej. Patrz, immune, immune.
Muszę wyrywać. Ostatnią fiolkę wyczerpałem.
A dobra, coś tam zawsze mu będzie tej energii.
Tak, rąbnę mu. Kurwa, ale uparł się na mnie, widzę tu.
A co ty tutaj? O, czekaj, bo znowu maluchy przyszły.
Wyszedł jeszcze jeden.
Kurwa, fuck, wszedłem, wiesz, w to gówno. Sam bym się zabił, cholera. No gincie, szmaciarze.
Wciąż się przeładowuje, wciąż się przeładowuje.
Dobra, walczymy. Okej.
Jeb mu. Jeb mu.
Żyje?
Jeb mu. Jeszcze żyje, ale co to za życie. Ale grzmotnął mi.
No czekaj, to jeszcze raz to. Syro.
A, już mu nic nie pomoże.
Odporny twardziel.
A, on już jest po nim.
Po nim. Niemożliwe. Dobra.
Nie pierdziel, że ucieknie tylko gdzieś na dół, bo nie wierzę w to. No, padł. Oni obiecali mi.
Zobaczymy, co tam wyrzucił z siebie. O, ukończono, ukończono.
O, takie rzeczy, jakie nam się nie śniło. Wszystko biorę z chciwości, od razu powiem.
Tak, czekaj, to nie. Ja w ogóle nie wiem, ja nie wiem, jak mam to zrobić, bo mam... No dobra, okej. No kurwa, oba wygrałeś. No jak nie kląć, powiedz mi, całą misję, jak oba przedmioty wygrałeś. No ja pierdolę.
Bo ja wszystko z chciwości chcę.
Czysta, tępa chciwość.
Dobra, płaszcz wieży plagi. Bardzo dobrze. Chociaż jedną rzecz dostałem uczciwie jakąś.
Płaszcz wieży plagi.
Otwórz drzwi. No wszystko mi opierdoliłeś, ale jaja.
A na co mi płaszcz? Ekwipunek jest pełny, poczekaj, bo nie mogę wziąć płaszcza.
Masakra. Nie wchodzić jeszcze te drzwi, nie otwierać.
O, ja tu mam jeszcze 6 fiolek, kolego. Nie, nie otwieraj, momencik. Ja muszę coś wyrzucić. Łotrzyk oszust, to bym mógł wyrzucić. Nie jesteś łotrzykiem ani oszustem, ne?
Dobra. Nie.
O, mam.
Wrzuciłeś coś? Ja tego w ogóle nie widzę, że wrzuciłeś.
No wyrzuciłem, tu gdzieś się wala po ziemi.
No patrz, nie widać, nie widać tego. No troszeczkę jest, no nie, no.
Ale ja, patrz, ja też tego nie widzę.
<laughs> Tutaj jest, tutaj.
Gdzie się wchodzi tutaj? A tu, to idziemy.
Ukończono.
Jest! Super.
Aktywacja. Wróć do sierżanta teraz mamy. No to teraz dostaniemy główną jakąś nagrodę pocieszenia.
Mam nadzieję, że potężny hełm. Z pióropuszem.
Dobra, lecimy do niego. Gdzie on jest? Kurwa, skrótem pójdę. Ale chciał już konia mieć, pewnie jest...
Bo da się tutaj do przycisków myszki jakieś przypisywać rzeczy, bo nie widziałem.
Wiesz, nawet nie patrzyłem, nie wiem.
Dużo przycisków. Bym sobie poprzypisywał.
Dobra. Wieża plagi. Ukończ. I super. I ukończono i 17 level i zajebiste.
Ja mam dwie tutaj rzeczy.
Bo tak to jeszcze jedno miałeś, no. No dobra, no to ukończ sobie i zakończymy nagranie, bo super wyszło.
O, 18 level. Gdzie?
No jesteś równy level, patrz, ode mnie wyżej, bo ja właśnie teraz 17 dostałem.
Tak?
No.
No.
Dobra, pięknie było.
Pięknie, pięknie było, ludziska.
No.
Trzymajcie się, był z wami Adi.
NineCats w świecie Neverwinter.
Cześć!
Na razie.